Over three hundred thousand years ago, Neanderthals spread from Russia to the Atlantic coast until suddenly they disappeared.
Przeszło trzysta tysięcy lat temu ziemie neandertalczyków rozciągały się od Rosji po wybrzeże Atlantyku. Aż nagle zniknęli. Co się stało?
What went wrong?
When you think what's going on in the world, there she sat under a mass of rocks.
Na świecie tyle się wydarzyło, podczas gdy ona była przykryta skałami.
We come along and takes two rods and find her.
Aż wreszcie ją znaleźliśmy. Neandertalczycy uchodzili za lud pozbawiony bardziej złożonych uczuć i myśli.
They were much more complicated than we thought.
Myliliśmy się co do nich. W ciągu ostatnich trzydziestu lat odkryliśmy kilkadziesiąt tysięcy kości.
They are as human as us.
Są tacy jak my, ale jednocześnie inni.
It's made us reflect on what does it mean to be human, how we deal with death.
Skłania do refleksji nad tym, czym jest człowieczeństwo. Jak godzimy się ze śmiercią.
Perhaps the first signs of spiritual evolution and religion.
Zdaje się to świadczyć o pierwszych oznakach rozwiniętej duchowości.
You can be very highly adapted, you can do very well on a like we would argue perhaps we're doing today, but just beware.
Istota może być pozornie świetnie przystosowana do życia na planecie, tak jak my dziś. Ale niekoniecznie.